W dzisiejszym odcinku porozmawiam z Adamem o rehabilitacji po częściowym usunięciu uszkodzonej łąkotki w stawie kolanowym. Dzień dobry drodzy widzowie. Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Novum Ortopedia. Kanale, w którym w prosty sposób opowiadamy o nowoczesnych sposobach leczenia schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa i Piotr Kominiak.
Adam Wandachowicz.
Powiedz, jak często się spotykasz z tego typu yy, pacjentami w, w swojej codziennej pracy?
Bardzo często jest to jeden z bardziej powszechnych zabiegów. Wynika to przede wszystkim z tego, że są niewielkie dolegliwości bólowe, szybki powrót do zdrowia, no i łatwo dostępny zabieg dla pacjenta.
Czy do takiego zabiegu w jakiś sposób się można przygotować lub czy powinniśmy się w ogóle przygotowywać do takiego zabiegu rehabilitacyjnie?
Jak najbardziej. To wszystko zależy od konsultacji ortopedycznej wcześniej, ponieważ nie chcemy uszkodzić dalej łąkotki, która jest uszkodzona, żeby, żeby nie był bardziej rozległy zabieg, ale jeżeli konsultacja ortopedyczna i wynik jej jest pozytywny, taki, że możemy prowadzić rehabilitację, to jak najbardziej. Powinniśmy przywrócić maksymalnie ruchomość, szczególnie w wyproście, siłę mięśniową, wytrzymałość, pilnować schematu ruchu. Jeżeli możemy też nauczyć pacjenta chodzić o kulach, to to wszystko ma bardzo duże znaczenie w dalszym procesie leczenia.
Czyli ta, to przygotowanie jest bardzo indywidualizowane.
Tak, tak, bardzo zindywidualizowane jest ono dostosowane do potrzeb pacjenta w zależności od jego zdolności zarówno fizycznych, jak i psychicznych.
Dobrze, mamy pacjenta po zabiegu. Jak wygląda pierwsza doba po operacji?
W pierwszej dobie po zabiegu u nas w klinice przechodzimy na rehabilitację po kilku godzinach w zasadzie od zabiegu, gdzie pacjent dostaje instruktaż, jak będzie wyglądać cały proces leczenia, co może robić, czego nie może robić, na co warto zwrócić uwagę. Jeżeli dolegliwości bólowe nam na to y, pozwolą i jest y, pełny wyprost i pacjent nie ma mocno zaburzonego schematu ruchu, to chodzimy praktycznie od razu bez kul. Pacjent dostaje bardzo proste ćwiczenia do domu i stosuje zasadę rice, czyli rest odpoczynek, ice chłodzenie, compress, czyli kompresja i elevate, uniesienie kończyny, po to, żeby zadziałać przeciwobrzękowo i jak najszybciej jakby kontrolować stan zapalny po zabiegu.
Czyli to chyba warto podkreślić to, co powiedziałeś, że jeżeli tylko warunki na to pozwalają, to pacjent może z pełnym obciążaniem w dniu operacji wieczorem już chodzić.
Tak, to jest nie tyle istotne też dla samego pacjenta, ale również dla nas, ponieważ jakby czas powrotu później do zdrowia jest dużo, dużo szybszy.
Okej, to co dalej? Czyli kiedy pacjent powinien się pojawić Na rehabilitacji po zabiegu?
Generalnie no, zaleca się, żeby był do siódmej doby, do, do tygodnia. Oczywiście, jeżeli nie ma żadnych powikłań ani tam y, przeciwwskazań, to, to do siódmej doby. Jest to tyle ważne, żeby jakby dostosować później do, do danego pacjenta to, co może już robić, a czego nie, ponieważ każdy troszkę inaczej wygląda w tym momencie i nie każdy w sumie może robić te same ćwiczenia, tak? Bo, bo każdy może po prostu mieć i wytrzymałościowo inaczej wyglądać, inną ruchomość może mieć, inny ból może mieć, obrzęk, więc to dużo jest zmiennych, które jakby wpływają na to, co, co my robimy w danym momencie.
To dobrze, to może bardziej szczegółowo opowiedz, na czym polega taka rehabilitacja.
Rehabilitacja, głównie jakby w codziennej pracy wy, wykorzystuję techniki z, z terapii manualnej, w zależności kto jakie ma szkolenie. Ja, ja wykonuję w codziennej pracy zarówno mobilizację w stawie rzepkowo-udowym po takim zabiegu, jak i w stawie udowo-piszczelowym, masaż funkcyjny, rolowanie, stretching, kinesiotaping, ćwiczenia stabilizacji, ćwiczenia wzmacniające, trening funkcjonalny, pilnujemy prawidłowych schematów ruchu. To wszystko jakby tworzy jedną całość. Trening stabilizacyjny robimy zarówno lokalnie, czyli na staw kolanowy, ale też globalnie, ponieważ od globalnej stabilizacji zależy też lokalna stabilizacja, czyli na obwodzie zarówno kończyn górnych, jak i dolnych.
To takie pytanie, które często pada od pacjentów. Czy taka rehabilitacja jest bardzo wymagająca do pacjenta? Jak pacjent musi się bardzo zaangażować? Jak często musi być na rehabilitacji? Czy powinien ćwiczyć codziennie?
Generalnie to też jest indywidualna sprawa. Staramy się zoptymalizować, żeby i, i tą intensywność dobrać maksymalnie do danych możliwości pacjenta w danym momencie. Oczywiście to, to wymaga od pacjenta dużo pracy, w zależności od tego, jak często pojawia się u nas na rehabilitacji. Czasami to jest raz w tygodniu, czasami dwa razy w tygodniu, to dobieramy też indywidualnie. Wiadomo, że im częściej się widzimy na sali rehabilitacyjnej, tym pacjent ma mniej ćwiczeń do domu albo jest ich mniej, ale na pewno te ćwiczenia są w domu bardzo, bardzo istotne i bez nich po prostu rehabilitacja będzie się ciągnęła <laughs> bardzo długo i niekoniecznie uzyskamy taki efekt, jakbyśmy chcieli, tak?
Czyli tak naprawdę oprócz Twojej pracy czy pracy rehabilitantów, ważne jest zaangażowanie pacjenta.
Tak, to, to jest o tyle istotne, że jeżeli pacjent ćwiczy sam w domu, to ja głównie na terapię mogę się skupiać na technikach manualnych, których pacjent sam nie jest w stanie wykonać w domu, a pacjent później może więcej wykonać ćwicz-, jakby ćwiczeń w domu. Nie musi ich robić na sali rehabilitacyjnej, nie musimy tracić czasu na sali rehabilitacyjnej, no bo robi te ćwiczenia po prostu w domu. Jeżeli tego nie robi, no to wymagałoby, żeby wtedy po, po prostu był częściej na rehabilitacji, tak?
Czy podczas rehabilitacji pojawia się ból? Czy to jest problem taki, który, z którym sobie pacjenci nie radzą?
Nie, generalnie że pacjent dostaje instruktaż, który ból mógłby się pojawić, tak, i który jest taki, że jakby się nic nie dzieje z operowanym stawem. Ból, który może się pojawiać, to jest ból podczas masażu, chociaż intensy-, intensyfikacja tego bólu też jakby pilnujemy tego, żeby on nie był jakby bardzo intensywny i żeby on był pod kontrolą. To jedyny ból, który jest, to może być podczas masażu, rolowania, czy na przykład, nie wiem, mobilizacja blizny, tak? A jeżeli cho-, chodzi o ból podczas ćwiczeń, to bólu wokół samego stawu kolanowego czy wokół rzepki praktycznie w ogóle nie powinno być.
Bo to nam też daje sygnał, że, że, że gdzieś albo jest za, za mocne jest ćwiczenie, albo gdzieś pacjent zmienił sobie technikę. Sam może być jedynie taki ból wynikający ze zmęczenia, ale typowo mięśniowego. Odczucie bólu kolana, odczucie obręczy wokół stawu podczas ćwiczeń praktycznie nie powinno w ogóle być.
Czyli myślę, że to, co jest warte podkreślenia, że to powinniśmy mówić naszym pacjentom, że jeżeli podczas ćwiczeń występują dolegliwości bólowe, to pacjenci powinni to zgłosić swojemu fizjoterapeucie i żeby zweryfikować, bo tak jak powiedziałeś, albo ćwiczenie jest za ciężkie, albo technicznie jest źle wykonywane.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I wtedy następuje modyfikacja jakby z naszej strony, nie?
Okej, kolejne pytanie, które bardzo często pacjenci zadają. Panie doktorze, jak długo będę musiał się rehabilitować? Kiedy będę mógł znowu grać w piłkę, squasha, tenisa?
Standardowo przyjmuje się, że powrót do zdrowia jest cztery sześć tygodni. U wyczynowych sportowców rzeczywiście po takim okresie można uprawiać sport profesjonalnie. Jeżeli chodzi o sportowców amatorów, może to potrwać kilka tygodni dłużej, aby w pełni cieszyć się, się zdrowiem i sportem, który się uprawia.
Ja myślę, że tutaj warto podkreślić, że ten powrót do zdrowia zależy od fizycznego przygotowania pacjenta przed, bo to, co powiedziałeś, jak mamy wyczynowego sportowca, to on jest fizycznie dobrze przygotowany mięśniowo, stabilizacyjnie, kondycyjnie i u niego rehabilitacja trwa krócej, tylko musimy poczekać, aż się wygoi kolano po operacji, a operacja nie była duża.
Tak, tak.
Jeżeli mamy pacjenta, który ma uszkodzenie łąkotki, ale wcześniej ze sportem nie miał zbyt wiele wspólnego, no to u niego nawet nauka chodzenia bez kul może trochę czasu zająć.
To prawda, o czym mówisz, ale to też dużo zależy od nastawienia do samej rehabilitacji, do procesu powrotu do zdrowia, psychicznie do nastawienia do ćwiczeń, czy w ogóle ktoś miał z tym kontakt wcześniej, czy nie. No i pewnie takiego przygotowania wcześniej mentalnego, że jednak czeka go trochę tej pracy, żeby, żeby wrócić do zdrowia, nie?
Generalnie skupiliśmy się w czasie tej rozmowy na pacjentach na rehabilitacji po częściowym uszkodzeniu łąkotki. Generalnie jest to zabieg często wykonywany, ale jeżeli mamy możliwość, to szyjemy uszkodzoną łąkotkę. Czym się różni rehabilitacja po częściowym uszkodzeniu łąkotki od rehabilitacji u pacjenta, u której łąkotkę zszyliśmy?
Znacząco się różni tak naprawdę w tym pierwszym okresie sześciu tygodni, ponieważ pacjent po zszyciu łąkotki musi chodzić o kulach, aby ta zszyta łąkotka mogła się regenerować i żebyśmy mogli ją zabezpieczyć. A jeżeli mamy usunięcie, to praktycznie możemy obciążać kończynę od razu, więc to wydłuża bardzo proces leczenia. Po szyciu łąkotki też są jednak dobrane trochę inaczej ćwiczenia, aby też nie kompresować tej łąkotki, szczególnie przy zgięciach powyżej dziewięćdziesięciu stopni stawu kolanowego, czy jakichś głębokich przysiadów, więc to też jest jakby troszkę inny proces ćwiczeń i głównie się wydłuża ten okres do kilku miesięcy po, po szyciu. Po usunięciu, no to tak jak rozmawialiśmy wcześniej, może on się nawet zamknąć w sześciu tygodniach, tak?
Do tej pory rozmawialiśmy o takim izolowanym usunięciu łąkotki. Czy są, może powiedz coś więcej o zabiegach, podczas które są wykonywane w kolanie, przy, w czasie których usunięcie częściowe łąkotki tego fragmentu uszkodzonego jest tylko jednym z etapów operacji, ale na przykład mamy rekonstrukcję więzadła krzyżowego przedniego i usunięcie uszkodzonego fragmentu łąkotki. Czy tutaj jakoś ta terapia przebiega inaczej?
Znaczy, Tak, od, generalnie od rodzaju zabiegu zależy postępowanie. Głównie nawet się skupiamy na tym, jaki był zabieg robiony obok, obok usunięcia uszkodzonej łąkotki, ponieważ z reguły albo to jest rekonstrukcja więzadeł, albo mikrozłamania chociażby, czyli rekonstrukcja chrząstki, i wtedy głównie się skupiamy na rzeczach, które były robione obok, ponieważ to same usunięcie łąkotki możemy chodzić bez, y, obciążać kończynę od razu.
Czyli rekonstrukcja chrząstki.
Jeżeli chodzi po rekonstrukcji więzadła, jest dużo zmiennych, musimy uważać, żeby nie rozciągnąć więzadła, żeby go nie, nie podrażnić, tak, nie uszkodzić, więc jest inny proces leczenia, inne, inne dobrane ćwiczenia, więc znacząco to też wydłuża proces powrotu do pełni zdrowia.
Czyli można podsumować, że usunięcie uszkodzonego fragmentu łąkotki jest dość małym zabiegiem, po którym pacjenci szybko wracają do zdrowia i jeżeli jest to zabieg wykonywany izolowanie, czyli tylko taki zabieg został wykonany, to to wszystko, co mówiliśmy, ma zastosowanie. Jeżeli mamy pacjenta, u którego została wykonywana jakakolwiek procedura naprawcza w kolanie, to wtedy tak naprawdę skupiamy się na tej procedurze naprawczej, a, a tak, i wtedy, te, te, wtedy tak pacjent nie może się szybko rehabilitować jak po izolowanym uszkodzeniu łąkotki.
Na zabezpieczeniu tych struktur, które były zrobione dodatkowo. Tak.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.